Cześć kochani, witam się z Wami serdecznie. Ten vlog będzie praktycznie nie z całego tygodnia, ale od połowy, <laughs> czyli od czwartku. Trochę dla Was nagrywałam. Pamiętajcie, jeśli jesteście tutaj nowi, proszę Was, subskrybujcie mój kanał, komentujcie, lajkujcie i zapraszam Was do oglądania tego filmiku. Bye! Brawo! No! A u nas taka sytuacja. Sypie śnieg, nie, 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 nie wychodź, bo mokro jest. Sąsiedzi odśnieżają. Na szczęście to nie mój tydzień. Chociaż ja bym mogła odśnieżać, ja lubię. Zobaczcie. Sąsiad naprzeciwka tego, z tego bloku odśnieża. Już jest grubo, grubo. U nas na Bawarii jest sporo śniegu. Cześć, cześć, witam się kochani z Wami serdecznie. E, w tym tygodniu coś kuleję trochę z vlogami, bo już jest czwartek, a ja tak praktycznie nie mam nic dla Was nagrane. E, postaram się dzisiaj coś tam dograć jeszcze, pokażę Wam też urywek, bo z samego rana, w pół do ósmej rano przyszedł do nas monter z Siemensa, firmy Siemens, bo ten okap, co tutaj widzicie, e, on ma taką cztery do pięciu centymetrową taką rysę i on już taki do nas przyszedł i my to zgłosiliśmy. I lodówka. Wszystkie sprzęty w mojej kuchni są Siemensa i powiem Wam, że tak żałuję, że w ogóle wzięłam tą, tą markę, która jest polecana, że to jest naprawdę super firma i w ogóle. Bo ja wcześniej miałam Beko i ja z Beko byłam bardzo zadowolona. W ogóle moja zmywarka z Beko była sto razy lepsza jakościowo niż ta niż ta Siemensa. No i tak, no Okap ma tą właśnie taką krechę. Lodówka tak strasznie brzęczała, tak jakby miał się zaraz motor w niej przepalić. No i ten pan coś tutaj porobił, przyszedł, zrobił, chyba z dwie godziny z tą lodówką walczył i powiedział, że jak do tygodnia to nie zniknie, to trzeba to z powrotem zgłosić do nich i wtedy przyjdę i wymienię tam jakiś, nie wiem, motorek czy coś w tym rodzaju. I my tą kreskę na, w tym okapie, na drugi, bo przyszli nam, zamontowali kuchnię i na drugi dzień mieli przyjść jeszcze raz domontować. I ja akurat zobaczyłam tą kreskę i właśnie jak ci panowie przyszli na drugi dzień, to ja pokazałam im to, zrobiłam zdjęcie. Oni to zgłosili do tej firmy, do całej tej, wiecie, tam gdzie te meble kupowaliśmy i tak dalej. Ale ten szef nie zgłosił tego do Siemensa, zgłosił to dopiero po dwóch miesiącach. I ten pan, co dzisiaj przyszedł, powiedział, że oni takie reklamacje uwzględniają tylko do, do miesiąca czasu i właśnie ta firma, gdzie kupowaliśmy meble, będą musieli zapłacić za to czterysta euro, więc to w sumie dla nich taka kara, bo my to zgłosiliśmy od razu, mamy cały papier oczywiście z reklamacjami i tak dalej, że to było zgłoszone od razu, więc to akurat nie nasz błąd, więc firma będzie musiała zapłacić za to, pewnie będą w szoku. Nie dosyć, że tyle walczyliśmy z tą kuchnią, wieczne były problemy, to jeszcze będą musieli płacić <laughs> za Siemensa. Musiałam rozpuścić włosy. <laughs> Zobaczcie w ogóle jaka burza na głowie, bo jak mam je związane, to one w ogóle nie chcą schnąć. Ale do rzeczy, zamówiłam sobie mikrofon, znaczy się nie ja, tylko mąż mi zamówił go, bo ja wiem, że na niektórych filmikach mnie źle słychać, a ja chcę, żeby te filmiki były fajne, żeby było, było do, dobry głos, dobrze było mnie słychać, wiecie o co mi chodzi. Dlatego zamówiliśmy, znaczy mój mąż zamówił, ja sobie wybrałam, mój mąż zamówił e, mikrofon. Mm, musiałam też takie specjalne wejście zamówić do telefonu, bo ten mój Samsung ma inne wejście niż, niż mo- moje poprzednie telefony, także <laughs> musiałam osobno kupić taki ten, żeby podłączyć mikrofon. Także mam nadzieję, że teraz będziecie mnie słyszeć dobrze w tych filmikach. E, robię zupę, e, zjemy zupkę i powiem Wam, że pójdę tutaj do parku z dziećmi, bo chcemy, żeby się trochę wyganiały, wyszalały, bo siedzenie w domu nie służy im, znaczy nie służy. Nie są zmęczeni i, i nie chce im się spać wieczorem. Nawet Elif, która wstaje o ósmej rano, w pół do ósmej, nie robi sobie w ogóle za dnia drzemki i chodzi o dziesiątej wieczorem spać, więc to tak nie może być. Ja muszę ich dzisiaj trochę wymęczyć, szczególnie Elif, żeby mi tak do dziewiętnastej, do maks dwudziestej poszła spać, bo ja chcę dla Was nagrywać, mam fajne tematy i tak myślę, że ja mam tu całą listę i tak myślę, że jak mi się uda, to zrobię dwa filmiki, bo ja sobie to spisuję, mam taki notatnik mój. To w sumie był kalendarz, ale tam są strony do, do wypisywania stary z dwa tysiące dziewiętnastego roku, bo ja sobie co roku kupuję nowy taki kalendarz, notatnik, Jak to się nazywa po polsku? No wiecie, o co mi chodzi. <laughs> Żebym mogła sobie zapisywać wszystkie, bo ja mam pamięć dobrą, ale krótką i ja po prostu, jak ktoś mi powie, że za miesiąc masz wizytę u lekarza, to ja powiem ok, a później o niej zapomnę, więc ja sobie wszystkie terminy, wszystkie jakieś wizyty, wszystkie jakieś zebrania, wszystko sobie zawsze wpisuję tutaj, wtedy wiem, każdego dnia sprawdzam, bo tak to kurczę, później nie pamiętam. Powiem Wam, że na dwa tysiące dwudziesty miałam też kupiony i powiem Wam, że tam miałam tylko parę wizyt i, i no bo <laughs> wiecie, jak było w dwa tysiące dwudziestym. I na dwa tysiące dwudziesty pierwszy jeszcze sobie nie kupiłam tego notatnika, bo, bo nie wiem, czy warto tak naprawdę, bo raczej nie mamy na razie żadnych planów, a wizyt też żadnych nie mamy ze względu na tę całą sytuację, także ten Elif. Także ten notatnik mi teraz służy do notatek, do zapisywania właśnie różnych tematów, do filmików różnych takich, wiecie, no to, co potrzebuję do, do nagrań, także tutaj jest wszystko.
Ale to
A, robi lala. A, robi lala.
Cześć, cześć, witam się z Wami serdecznie. Wybaczcie z tyłu za bałagan, bo dopiero niedawno wstaliśmy i będę robić śniadanie, ale mój mąż mnie dzisiaj szokował, ponieważ stwierdził, żebym zrobiła lekkie i zdrowe śniadanie bez zbędnych tłuszczy, bo przechodzi na dietę. Tak, mu się zaś przytyło i nawet dzisiaj stwierdził, że pospacerujemy trochę razem wszyscy, więc dla mnie to jest szok. A ja biorę się za robienie śniadania.
Pepa, Elif? Twoja Pepa jest tam? Kochani, wyrwałam się na zakupy i widzę, że przede mną te pierwsze auto, co stoi, nie te tu, tylko te pierwsze, to ciocia właśnie gdzieś też jedzie. Może do córki tutaj. Także jedziemy na zakupy. No jestem, jestem. Pokazuję Wam się. E, Wam wspominałam, że mój Hakan ma dietę, znaczy się takie zdrowe żywienie, żadna to dieta, bo Hakan przytył zaś i to bardzo, a jak on przytyje, to ma... Co jest z tym autem? To ma um, skoki ciśnienia i źle się czuje. Ja bym mu dietę zrobiła, ale <laughs> on po prostu nie jest w stanie tego zjeść, bo powinien jeść dużo rzeczy takich warzyw gotowanych, jakichś albo na parze, albo coś w ogóle bardziej zdrowo, a Hakan nie lubi takich rzeczy i, i, i je omija. Jedynie co tam są z piekarnika jakieś tam warzywa mogę mu ten, ale jakichś gotowanych takich to on nie za bardzo. Po drugie, Hakan lubi sobie wieczorami usiąść, wypić drinka jednego, drugiego. No nie pije więcej, tak do maks trzech drinków, nie? Albo na przykład dwa piwa. I po prostu obok tego y, ma różne orzeszki, jakieś słonecznik, te swoje tarana takie y, a la chipsy, które są z Kahramanmaraş, co Wam wcześniej opowiadałam o tym też. I to, nie oszukujmy się, to są wszystko kilogramy na wieczór. On tego je w multum ilościach, bo w ogóle Turcy lubią właśnie tak zajadać wieczorem. No i wiecie, drinki plus właśnie takie jedzenie powoduje to, że on tyje i on się mało rusza, bo Hakan nie lubi chodzić wszędzie, gdzie się porusza, to samochodem. To tak jak Enis. Enis to ma chyba po tacie, bo ja z Jasinem to uwielbiamy chodzić, moglibyśmy cały czas spacerować i chodzić. No i od dwóch dni właśnie stosujemy takie dla niego lepsze, znaczy dla niego. Ja to cały czas staram się jeść zdrowo i wiecie, o co chodzi, ale Hakan nie, nie za bardzo. I tym bardziej, że też w pracy powiem Wam, że na przykład na przerwie on idzie na e, donera, na kebaba jakiegoś albo jakiegoś fast fooda z McDonalda, naje się, wiecie, o co chodzi. Wieczorem przyjdzie, zaś zje w, w domu i zaś już wieczorem koło dziesiątej zajada zaś. Także no. I to go tłucze, no niestety.
E, co jeszcze miałam wam powiedzieć? Aha, no i zaczęliśmy spacerować, no żeby on się zaczął ruszać, no bo ja to tam się ruszam, ja mam, ja mam roboty i ruchu cały dzień, to nie ma co. No, ale żeby on się zaczął ruszać, to żeśmy się trochę przeszli, taki godzinny spacerek. Wczoraj też zrobiłam taki spacer godzinny, bo zauważyłam, że mała właśnie lepiej śpi, bo tak rzadko wychodziliśmy, albo to śniegu napadało, albo coś, albo po prostu dzieciom się po prostu nie chciało, a teraz muszą iść i koniec, bo po prostu muszą się przewietrzyć. No, się rozgadałam, kochani, rozgadałam się. Patrzę, że tu chyba ciotka zaś tutaj teraz jedzie. Nie, dobra, ona skręciła do, chyba do swojej mamy. No, także uciekam, zrobię te zakupy i coś jeszcze miałabym powiedzieć. Jak mi się przypomni, to wam powiem. Wyszczeliłam się do sklepu w brudnych butach ze spaceru, <laughs> brudną kurtką i brudnymi spodniami. O Boże, no takie są uroki właśnie, że nie ma czasu czasem się nawet przebrać. Nawet ja nie, nie spoglądłam, czy te rzeczy są czyste, tylko po prostu <laughs> założyłam i wyszłam. Dziwne te maski, uszy mi sterczą. A nagrywam takiego vloga, bo wiem, że e, większość z Was też lubi właśnie, jak są się dzieci gdzieś e, pokazują i w ogóle jakieś tam zakupy, takie normalne, codzienne życie. I też nagrywam właśnie mm, tematycznego vloga, także pojawi się niedługo na kanale. A tak ogólnie to u nas dzisiaj naprawdę jest ciepło, bo jest osiem stopni. Teraz już, a jest godzina pół do czwartej, więc wcześniej było trochę więcej na pewno i było słoneczko, a teraz nie ma już słoneczka. E, no nieważne. E, uciekam do domu. Fajnie można tak sobie pogadać w aucie i chwilę odpocząć od dzieci, bo powiem Wam, że e, już jednak jestem zmęczona, wiecie, tym, że nie ma tej szkoły, że nie ma tych, tego przedszkola, że nie ma takiego normalnego trybu życia przede wszystkim, że to wszystko tak jest o, pomieszane i, i, i to jest naprawdę ciężkie. I siedzi się z dziećmi non-stop w domu, nie można nigdzie jechać, nigdzie wyjść, nic pozwiedzać, także tragedia jakaś. No, ale co ma być, to będzie. Ja idę robić obiadek. E, odezwę się do Was później na pewno. Elif, kim ty jesteś? Panią doktor? Twoja lala jest chora? Tak? Tuk, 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 tuk robi serduszko? Ty masz ała! Oj, ty jesteś chora.
Um, da.
Zrób lali tutaj. Telefon. Gdzie pani będzie dzwonić?
I taki mamy wiecznie bajzel, powiedz, bo się tu bawimy cały czas, tak? To jest Pepe. No witajcie kochani, wczoraj piękna pogoda, osiem stopni. Śnieg zaczął topnieć, <laughs> a dzisiaj otwieramy oczy i dzień dobry zimo z powrotem. Jakieś anomalie w tym roku, bo to aż nie jest normalne, że jednego dnia e, nie ma śniegu i jest na plusie, a drugiego dnia jest na minusie i pada śnieg. Co się dzieje? Koniec świata już. Cześć, cześć kochani, witam się z Wami w sobotę. Jak przed chwilą widzieliście, zasypało nas troszeczkę, a ja działam, działam, bo robię ciasto dla męża. Takie, takie zwykłe ciasto, bo mój mąż ma urodziny, a jak zrobię torta dużego, to tego nikt nie zje. <laughs> Podziwiam po kawałku i później praktycznie całego wyrzucam, więc szkoda. A takie ciasto właśnie mięciutkie, e, wszyscy lubią nawet do herbaty czy do kawy, także na pewno zjemy. I właśnie miksuję. Później Wam napiszę też tutaj składniki, bo to takie zwykłe, proste ciasto. E, tu są cztery jajka i e, niecała szklanka cukru. To trzeba tak, wiecie, zmiksować, aż powstanie właśnie taka ala pianka jakby, <laughs> czy co? Aż te jajka po prostu będą takie białe jakby, prawie. E, teraz dodam szklankę mleka, szklankę oleju i później będę jeszcze miksować i później dodam dwie szklanki mąki, proszek do pieczenia i cukier waniliowy, zmiksuję i tyle. I ja piekę w takim właśnie naczyniu, możecie w blasce też zwykłej. Ja to wysmarowałam mm, olejem i podzieliłam ciasto na dwie takie równe praktycznie <laughs> części. Do tamtej dodałam kakao i będę to przelewać, żeby taka zebra powstała. No dobra, powstały takie wzorki, trochę naciapałam wszędzie, ale to jest kuchnia. I teraz będziemy to piec i myślę, że tak sto osiemdziesiąt stopni i będę doglądać, bo każdy piekarnik jest inny, więc zobaczymy, co z tego będzie. No cześć, cześć kochani, ja Wam się dzisiaj nie pokazywałam, ale się ogarnęłam. Widzieliście, zrobiłam ciasto, bo mój mąż ma dzisiaj urodziny i stwierdziłam, że no nie mogę być taka bez makijażu, bez niczego, trzeba to jakoś uczcić. <laughs> I stwierdziłam, że się pomaluję. Mój mąż pojechał do sklepu, bo go wysłałam po parę rzeczy, bo mi się totalnie dzisiaj naprawdę nie, nie chce wychodzić. W tle możecie słyszeć e, dzieci, bo po prostu szaleją w domu. <laughs> I stwierdziłam, że jak dzieci są w pokoju i się tam bawią, to ja troszeczkę sobie do Was pogadam. Stwierdziłam, że nagram dla Was taki filmik, bo jest bardzo no-, dużo nowych widzów obserwujących i nie wszyscy mogą cofać się do filmików, wiecie, wstecz i tak dalej, bo jest ich trochę sporo i stwierdziłam, że nagram taki filmik, bo zadajecie pytania właśnie, gdzie się urodziły moje dzieci, gdzie obecnie mieszkamy, jak poznałam mojego męża, e, gdzie mieszkaliśmy wcześniej jeszcze, no jest po prostu tego dużo i stwierdziłam, żebyście mnie lepiej poznali, nagram Wam taki filmik troszeczkę o sobie i mam nadzieję, że to będzie ciekawy filmik, opowiem Wam troszeczkę o moim życiu, o moich emigracjach, o moich przeprowadzkach i o tym, gdzie się właśnie dzieci urodziły, jakie mają może obywatelstwa, no tak, takie podstawy, żebyście mogli mnie lepiej poznać, po prostu, no. Takiego filmiku chyba nie mam na kanale, może mam tam Q and A czy coś, ale właśnie takiego o swojej historii, o, o tym, e, właśnie kim jestem i w ogóle co ja tutaj robię. E, nagram Wam właśnie taki filmik. Także mam nadzieję, że filmik będzie ciekawy. Oj, ja zaraz uciekam montować ten film. On jest e, z tygodnia, ale nie od początku tygodnia, bo praktycznie od e, czwartku go zaczęłam, więc tak Wam troszeczkę składałam, składałam, dogrywałam i składałam i teraz muszę go całkiem poskładać i, i wrzucić Wam e, vloga, bo wiem, że lubicie takie vlogi właśnie, gdzie są moje dzieci i, i troszeczkę takiego normalnego życia. Także ja już przestaję gadać, <laughs> bo się rozgadałam. Przestaję gadać, idę się brać do roboty, będę dla Was montować, także do usłyszenia, do zobaczenia kochani, pa!